Kto ma oczy do patrzenia i uszy do słuchania, może się przekonać, że żaden śmiertelnik nie jest w stanie utrzymać niczego w tajemnicy. Kiedy milczą jego usta, gada za pomocą koniuszków palców. Zdrada sączy się z niego każdym porem ciała. Zygmunt Freud. Przeczytałam motto, od którego zaczyna się thriller Pacjentka Aleksa Michalidesa. I te słowa idealnie rozpoczynają historię tajemniczej bohaterki, malarki, oskarżonej o zabójstwo męża, która od 6 lat, czyli od czasu popełnienia zbrodni, nie wypowiedziała ani słowa. Więcej szczegółów oczywiście nie zdradzę, ale mogę powiedzieć, że historia wciągnęła mnie w zasadzie od samego początku. Fabuła trzymała w napięciu, jest tutaj tajemnica, intryga, a zakończenie naprawdę wbija w fotel. Myślę, że czytelnicy, którzy lubią powieści z tego typu gatunku, nie będą czuć się zawiedzeni. Gorąco polecam.
W Auschwitz poznałam dziewczynę, która była chora i coraz bardziej słaba. Każdego ranka spodziewałam się, że znajdę ją na pryczy martwą, a przy każdej selekcji bałam się, że wyślą ją na śmierć. Ale ona mnie zaskakiwała. Każdego ranka udawało się jej zebrać siły, by przepracować kolejny dzień i zachować pełen życia błysk wokół za każdym razem, gdy stawała przed wskazującym palcem Mengelego podczas selekcji. Wieczorem padała na pryczę, a z jej płuc wydobywało się rzężenie. Zapytałam ją, jak wciąż daje radę. Słyszałam, że przed świętami Bożego Narodzenia nas wyzwolą, powiedziała. W głowie skrupulatnie prowadziła kalendarz, odliczając dni, a potem godziny do naszego wyzwolenia, zdeterminowana, by dożyć wolności. Był to fragment książki Wybór. Przetrwać niewyobrażalne i żyć, autorki Edith Eva Eger. To już kolejna przeze mnie przeczytana książka z tak zwanych historii obozowych. Wyróżnia ją od innych to, że tchnie optymizmem, mimo, jak wiadomo, bardzo traumatycznych przeżyć bohaterki. Rok w Auschwitz wywarł na autorce tak wielki wstrząs, że postanowiła swe życie ukierunkować na pomoc innym, podobnie doświadczonym. Z tym, że nie skupiła się tylko na osobach, które zostały skrzywdzone przez Holokaust, ale jako uznany psycholog pomaga uleczyć duszę osób, które są zniewolone przez własne przekonania, traumy, złe doświadczenia. Nadając książce tytuł Wybór, Eger chce nam powiedzieć, że cokolwiek w naszym życiu by się nie działo, to zawsze mamy co najmniej dwie opcje, jak sobie z tym poradzić. Zawsze mamy jakiś wybór.
Ciekawość zawsze wspina się najwyżej jak może. Na czubek drzewa, na dach lub na komin. Lęk siedzi w zardzewiałej puszce w ciemnym rogu pod szafą. Ma tam ulubioną kryjówkę bez okien i drzwi. Na świat wygląda przez szparkę pod wieczkiem. Spokój głaszcze psa. O tym, czym zajmują się pozostałe uczucia, kiedy mają wolne, dowiecie się zaglądając do przecudownej, przedowcipnej i niezwykle mądrej książki Tyny Oziewicz Co robią uczucia. Wymowny i zachęcający do zastanowienia się nad własnymi uczuciami poetycki tekst uzupełniają rozczulające i niezwykle zabawne ilustracje autorstwa Aleksandry Zając. Zaś sama lektura Co robią uczucia z pewnością może okazać się zaproszeniem do rozmów i rozmyślań z dziećmi o tym, co kryje się w każdym z nas. A więc o tym, jak odbieramy dane uczucia i co wtedy czujemy, a także o tym, jak radzimy sobie z trudnymi i jakże silnymi emocjami. Serdecznie polecam.